Cieszy fakt, że powstaje nowe Centrum Symulacji Medycznej, kolejne monoprofilowe Centrum Symulacji, ale też to, że rozpoczyna się od sympozjum po prostu symulacji medycznej, dlatego że rozszerzamy swoje działania i w każdej szkole, gdzie kształci się zawody medyczne, właściwie zauważona jest ta potrzeba zmiany podejścia do kształcenia studentów.
Jesteśmy w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej im. Stanisława Pigonia w Krośnie na pierwszym sympozjum symulacji medycznej Współczesne trendy w kształceniu pielęgniarek.
Moje doświadczenie dzisiaj jest takie, że niestety każdy kierunek i każda specjalność zawodowa jest kształcona osobno. Osobno kształcimy lekarzy, osobno pielęgniarki, osobno ratowników medycznych, a później liczymy na to, że gdy trafią do pracy klinicznej, że oni będą potrafili kooperować ze sobą i współpracować. To jest, myślę, że dobry moment do tego, kiedy rozpoczynamy zabawę symulacją medyczną, żeby nie tylko uczyć procedur technicznych, ale też tych nietechnicznych, czyli komunikacji i współpracy. Moim zdaniem dobrze by było łączyć wszystkie kierunki w jednych zajęciach, tak żeby oni mogli w realnych warunkach później współpracować.
So we were approached by Krosno State College to seek to have a visit with my centre in London, in central London, and they came for a two-day meeting, really, to learn my methodology of simulation, and that's how it began. But we always reach out as a centre. I reach out as a centre to other centres to share information. The centre here is very good. I think it's very well equipped. And I think that that part of the challenge of getting a sim centre up and running is done. So the challenge now is to understand simulation better. I think it's essential that centres talk to each other, share information and support each other. It's about, as I said in my lecture, it's not about reinventing work. It's about sharing the work so we don't have to do it, to make it easy for ourselves, so we can concentrate on the teaching rather than the planning.
Na co dzień zajmuję się symulacją wysokiej wierności, prowadzę zajęcia ze studentami, w ramach których uczymy ich, jak zapobiegać zdarzeniom niepożądanym w medycynie. To są różne zagadnienia, one dotyczą zarówno tego, jak we właściwy sposób się komunikować po to, żeby zapobiegać sytuacjom, w których zostajemy niezrozumiani albo coś zdarza się niedobrego, bo ktoś czegoś nie usłyszał, ale też uczymy ich problemów związanych z procesem podejmowania decyzji, z procesem, który jest związany z tym, że od czasu do czasu na podstawie wiedzy, którą nabywamy naszymi zmysłami, możemy podjąć złą decyzję. I teraz cała sztuka polega na tym, żeby umieć rozpoznać to, że ta decyzja jest nieprawidłowa i umieć się z niej wycofać, spróbować czegoś innego. No i symulacja daje nam możliwość doświadczenia tego typu sytuacji w warunkach bezpiecznych.
A student nawet podejmując nieprawidłową decyzję nie szkodzi nikomu, a nabyte w ten sposób doświadczenie będzie w przyszłości pewnie procentować podejmowaniem właściwych decyzji w realnych sytuacjach klinicznych.
Czy symulacja jest tylko narzędziem do edukowania, niczym innym. To jest przede wszystkim narzędzie. Jak na razie na ten okres to jest najlepsze i najbardziej optymalne narzędzie służące do kształcenia praktycznego studentów zawodów medycznych czy profesji medycznych na pewnym etapie, bo później oczywiście praca z pacjentem, praca kliniczna, praca praktyczna w jednostkach leczniczych, już dokładnie z pacjentem, z którym powinniśmy nauczyć się obcować, pracować i od niego wymagać i go przede wszystkim też szanować. Natomiast jeśli chodzi o tą przyszłość, sztuczna inteligencja, myślę, że pójdzie to w takim kierunku, że nasze symulatory będą nas skanowały i kiedy wejdziemy do sali z chorym, to taki manekin może nas przeskanować i za chwilę pacjent, czyli ten symulator, odpowie żonie, dziecku albo dziecko rodzicowi: tato, mamo, to był ten pan doktor wczoraj, czy ta pani pielęgniarka, która była niemiła, nieuprzejma, albo ta się właśnie mną świetnie zajmowała, opiekowała. I myślę, że może to dążyć do czegoś takiego, że po wejściu do sali z chorym pierwszy raz, ten symulator przeskanuje nasz tembr głosu, naszą barwę, obliczy strukturę naszej twarzy, naszych rysów i wtedy po zeskanowaniu będzie to przyporządkowywał do zachowań, jakie prezentujemy. I dzięki temu z klucza pewnie wybierze i oceni na zasadzie sympatii, jak to wygląda, jak wygląda współpraca między człowiekiem, który zajmuje się chorym, ale chorym manekinem. To jest jakby jedna z moich koncepcji. Nie wiem, czy trafiłem, mam nadzieję, chociaż boję się coraz bardziej, że ta symulacja rozwija się w tak zatrważającym tempie, że w pewnym momencie bardzo mocno będzie też jakby rozbudowana cała gama i poziom symulacji wirtualnej, w której bierzemy dzisiaj udział, jesteśmy jej świadkami, więc ten przesuw danych, tworzenie, znajdowanie się w miejscach, które wykreujemy, to już nabiera ogromnego rozpędu.
Kończąc sympozjum będziemy mieli okazję do wymiany myśli, spostrzeżeń, refleksji, ponieważ został zaplanowany również panel dyskusyjny na zakończenie sympozjum, także mam nadzieję, że zaowocuje on wymianą tych myśli i nawiązaniem nowych znajomości, wymianą doświadczeń.